Potrzebuję siąść u Twoich stóp, nie słyszeć nic oprócz Twych słów. Jezu, Jezu, Ty masz słowa życia, Ty masz słowa życia. Jezu, Jezu, Ty masz słowa życia, Ty masz słowa życia.
Dzisiaj zapraszam na trzecią konferencję z cyklu Wartości Wspólnoty. Mianowicie tą wartością jest Słowo Boże. Dlaczego Słowo Boże? Bo ono było na początku. Jak czytamy w prologu Ewangelii Świętego Jana, na początku było Słowo, to Słowo było u Boga, Bogiem było Słowo. Słowo Boże to słowo, które Bóg mówi do każdego z nas, które Bóg mówi do mnie. Bóg mówi do nas słowo, a tym słowem jest sam Jezus Chrystus. Bóg poprzez swoje słowo, czyli poprzez Jezusa, z nami się komunikuje, a Duch Święty pozwala nam je odkryć, daje zrozumienie. Jak widzimy, te trzy wartości, Jezus, Słowo Boże i Duch Święty, wzajemnie się przenikają i uzupełniają. Dlaczego Słowo Boże? Bo pragniemy poznawać Jezusa, pragniemy stawać się Jego uczniami w naszej wspólnocie, jako wspólnota, jako każdy z nas osobiście. A Biblia to przecież życiorys Boga. Jak powiedział święty Hieronim, nie znać Pisma Świętego to nie znać Jezusa Chrystusa. Biblia przynosi nam zapis historii Bożej miłości względem świata, względem człowieka, względem każdego z nas. I poprzez czytanie możemy się w tej historii zanurzyć, po to, by doświadczyć jej na sobie, by w nią uwierzyć. I jak czytamy w liście do Rzymian, przeto wiara rodzi się z tego, co się słyszy. Tym zaś, co się słyszy, jest słowo Chrystusa.
Dlatego też poprzez czytanie Pisma Świętego budujemy swoją wiarę. Budujemy wiarę w naszej wspólnocie. W tej lekturze odnajdujemy też siłę dla naszej ludzkiej miłości. Słowo Biblii ukazuje nam prawdziwą mądrość i ta mądrość jest absolutnie różna od mądrości ludzkiej. Dobrze o tym wiemy, bo stoi za nią Boży zamysł miłości. I Chrystus, czyli Słowo, który nie tylko mówi o tej miłości Boga do człowieka, ale sam jest miłością, sam ją w sobie urzeczywistnia. I czytając Biblię, spotykamy się ze Słowem, które nie tylko mówi, ale w Chrystusie oznacza to, co mówi. Słowo Biblii jest wiarygodne, bo Chrystus jest wiarygodny. I dlatego też między innymi jest to dla nas bardzo duża wartość w naszej wspólnocie. I tak powiedziałam, w Piśmie Świętym zawarta jest cała mądrość, nie ludzka, lecz Boża. I w tym kontekście wciąż wracam do testamentu, jaki Roman Brandstatter otrzymał od swojego dziadka. Te słowa no, są dla mnie takie bardzo mocne i, i myślę, że dla większości z nas. Cytuję. Będziesz Biblię nieustannie czytał, będziesz ją kochał więcej niż rodziców, więcej niż mnie. Nigdy się z nią nie rozstaniesz, a gdy zestarzejesz się, dojdziesz do przekonania, że wszystkie książki, jakie przeczytałeś w życiu, są tylko nieudolnym komentarzem do tej jednej księgi. Bo tak naprawdę właśnie o to idzie w naszym życiu, w naszej wspólnocie, aby żyć tak, jak nas poucza Pan Jezus w Ewangelii. I to jest dla nas wielkie, wielkie zadanie. I możemy, myślę, powiedzieć za psalmistą: Twoje słowo jest pochodnią dla moich stóp i światłem dla moich ścieżek. Dlaczego Słowo Boże? Boże Słowo zawarte w Piśmie Świętym jest niezmienne i stanowi podstawę, na której możemy zawsze oprzeć się w życiu. Sam Bóg powiedział, że żadne słowo, które wychodzi z ust moich, nie wraca do mnie bezowocne, zanim wpierw nie dokona tego, co chciałem i nie spełni pomyślnie swojego posłannictwa. Słowo Boże ma moc sprawczą. Misją naszej wspólnoty jest dotrzeć z Ewangelią do jak największej liczby ludzi, rozpalić w nich żywą wiarę opartą na fundamencie Słowa Bożego, co doprowadzi do realizacji Bożego, Królestwa Bożego na ziemi. Słowo Boże jest dla naszej wspólnoty takim fundamentem, na którym budujemy.
I to Słowo Boże prowadzi nas do, do służby we wspólnocie. Jest to służba Bogu i ludziom. Chodzi tu o naśladowanie sługi Jahwe, a więc Jezusa, który nie przyszedł, aby go obsługiwano, lecz aby służyć. Jak wspólnota pokazuje, że Pismo Święte jest ważne? Myślę, że można powiedzieć, że we wspólnocie żyjemy tym Słowem. Ono jest wszędzie, również na naszych wspólnotowych koszulkach. Ale to, co najważniejsze, każde spotkanie modlitewne oparte jest na fragmencie Słowa Bożego. Słowem Bożym się modlimy, Jego słuchamy. Do Niego odnosimy się na spotkaniach w małych grupkach. Rozważamy fragment Pisma Świętego, które odnosimy do swojego życia, do życia wspólnoty. Szukamy odpowiedzi na nurtujące problemy, czerpiemy informacje o Jezusie. Ono jest takim najważniejszym elementem, takim punktem wyjścia do, myślę, że do tych, do, do tych spotkań. Także cała formacja wspólnoty jest oparta na Słowie Bożym. Przez te wiele lat istnienia wspólnoty mieliśmy różne formy, różne tematy formacji. Wymienię kilka. Seminarium, potem temat takie tematyczne jak budowa, budować na słowie, ku uzdrowieniu, we wspólnocie i tak dalej, i tak dalej. I wszystkie te, te formacje, każda, każda z tych formacji była oparta na Słowie Bożym. Od niego wychodziło się w czasie, w czasie trwania tych formacji. Wszystkie podejmowane dzieła, wszystkie decyzje, które podejmuje czy lider, czy animatorzy, poprzedza modlitwa i wsłuchiwanie się w Słowo. Oczywiście przy asystencji Ducha Świętego. Ale to Słowa nasłuchujemy i nim się kierujemy, zanim idziemy. I tak jak powiedziałam, we wspólnocie żyjemy tym Słowem. Ono jest wszędzie. Myślę, że przede wszystkim jest ono w naszych sercach. Wzrastamy w nim, wzrastamy z nim, a dzięki temu wzrastamy w wierze i w braterskiej miłości.
A dodałabym też i w miłości do siebie. Myślę, że wielu z nas, wielu członków wspólnoty, do których ja się zaliczam, może powiedzieć, że właśnie we wspólnocie otworzyliśmy się na Słowo Boże. Zaczęliśmy inaczej Go słuchać, przyjmować Go i Nim żyć, modlić się Nim. No, wiąże, wiąże się to z tym, że nasze relacje z Panem Jezusem też się coraz bardziej zacieśniają i to tak przenika jedno z drugim. Można powiedzieć, że Słowo Boże nas formuje jako jednostki, osoby i jako, jako całość wspólnoty. Poprzez Słowo Boże poznajemy Jezusa, nawiązujemy, pogłębiamy z Nim relacje, staramy się Go naśladować właśnie przy nieodłącznym udziale Ducha Świętego. Poznajemy historię zbawienia w Nim, naszego zbawienia, a także naszego życia, historię naszego życia, tą taką prawdziwą, taki prawdziwy obraz tej y, historii. Pismo Święte pozwala nam poznać siebie, swoją tożsamość, stanąć w prawdzie o sobie. No, Słowo Boże czasami bywa ostre, prawda? Ale to jest słowo prawdy. I ta więź z Jezusem, ze Słowem, to życie według Słowa nas zmienia. I to jest widoczne, myślę, na zewnątrz wspólnoty. Także nasze relacje we wspólnocie, te relacje między nami, gdy ktoś się przypatruje z boku, myślę, że widzi, że one są, no, że są inne niż takie typowe relacje świeckie. Że jest w nim coś jeszcze. Jest nim właśnie Pan Jezus, Jego Słowo, bo, bo to tym jesteśmy nasyceni, przesiąknięci i nawet może nawet sobie nie zdajemy czasami sprawy, ale w ten sposób yy, no, działamy, yy, w ten sposób yy, się komunikujemy i zachowujemy. I tak myślę, że w ten sposób właśnie też wspólnota pokazuje nam, yy, no, jak, jak żyjemy tym Słowem i że ono jest dla nas ważne. No wiadomo, że każdy człowiek, członek wspólnoty uznaje Słowo, każdy z nas uznaje Słowo Boże za ostateczny autorytet, na którym opiera swoje życie.
I jako wspólnota jesteśmy ściśle związani z Kościołem, bowiem no, Pismo Święte jest księgą Kościoła i poznawanie Biblii wraz z Kościołem jest warunkiem dobrego jej poznania. I dzieje się tak poprzez między innymi słuchanie Słowa Bożego, które jest głoszone przez kapłanów, bowiem oprócz spotkań wspólnotowych uczestniczymy no, w zwyczajnym duszpasterstwie Kościoła. Cenimy sobie Słowo Boże głoszone podczas niedzielnej Eucharystii, na rekolekcjach parafialnych, które chociażby teraz tutaj trwały w Świerklańcu i tym podobnie. Dzieje się też tak poprzez słuchanie nauczania, które jest oferowane właśnie we wspólnocie, uczania, yy, nauczania, które mm, dają nam świeccy, ale także i zaproszeni księża. I to nauczanie ma miejsce na, głównie na wspólnych spotkaniach modlitewnych oraz na konferencjach, które są wygłaszane przy okazji różnych wyjazdów czy rekolekcji wspólnotowych. Z inicjatywy wspólnoty powstał, w naszej, powstał u nas krąg biblijny, w którym uczestniczą oprócz członków wspólnoty także parafianie. Krąg biblijny, gdzie wraz z kapłanem, proboszczem rozważamy Słowo Boże, poznajemy realia i okoliczności historyczne czasów, który dany fragment dotyczy, oraz zapoznajemy się z informacjami, które prowadzą do zrozumienia specyfiki języka biblijnego. I to pozwala nam tak głębiej w to słowo wejść, zrozumieć, nacieszyć się nim, podzielić. No, daje nam to dużo radości. Dalej. Jako wspólnota angażujemy się w czytanie na Eucharystii. Pośród nas, e, członków wspólnoty, są również lektorzy, którzy też no, biorą tutaj aktywny udział, no, kiedy tylko jest taka okazja. Mhm. Dalej. I na koniec jeszcze, jak wspólnota pokazuje, że Pismo Święte jest ważne, poprzez przekazywanie tej wartości młodym. I przy, takim pięknym przykładem są Skauci Króla. Chciałam się podzielić, że byłam ostatnio na ich zbiórce i zobaczyłam, jak Słowo Boże jest im przekazywane, jak recytują fragmenty, jak to jest dla nich takie normalne, ale też i ważne. Jak oni tu wzrastają w spotkaniu ze Słowem Bożym. I jestem pełna podziwu i taka pełna radości, że właśnie to Słowo Boże też, też właśnie jest wśród, jest kierowane do młodych i, i, i I oni mogą właśnie go poznawać i nim żyć. Myślę, że więcej na ten temat będzie, jak będą wartości następne pokolenia. Ja tylko taki y, y, chciałam tutaj wtrącić, bo naprawdę pod wielkim wrażeniem tutaj jestem. I bardzo za to dziękuję skautom. Jak każdy z nas może pielęgnować i troszczyć się o Pismo Święte w swoim życiu i przekazywać dalej? Myślę, że taką podstawową rzeczą to jest codzienna modlitwa Słowem Bożym, codzienne czytanie. I to jest taka rzecz podstawowa, ale też i myślę trudna i wymagająca. Wymagająca i takiego starania się naszego, żeby to jednak się tego trzymać, żeby to spotkanie było codzienne. Bo właśnie spotykanie się z Jezusem w Jego Słowie, próba zastosowania w codzienności, w swoim życiu tego, co mówi do nas Jezus, to jest takie dla nas wyzwanie i zadanie. I, i to każdy z nas, myślę, może, myślę, że robi po prostu. Dalej mm, możemy zadbać o naszą osobistą formację biblijną. Co mam tutaj na myśli? No, możemy mm, spróbować mm, wziąć udział w rekolekcjach czy w sesjach o tematyce biblijnej, które poszerzają wiedzę biblijną. Takie sesje są, można znaleźć na internecie ogłoszenia, można po-, pojechać i naprawdę, naprawdę są bardzo wartościowe. Ale rekolekcje, gdzie um, udział, możemy sobie wziąć też udział w rekolekcjach, gdzie można poznać, jak się modlić Słowem Bożym. Czyli takie sposoby modlitwy, medytacja, lectio divina. No, słyszałam, że teraz tutaj na rekolekcjach też mieliście już e, też słowo na ten temat, więc y, no, zachęcam do tego, bo myślę, że to jest też taka forma, no, jak możemy się tutaj o to Słowo Boże w naszym życiu troszczyć, żeby go pogłębiać. No i oczywiście czytanie książek, czytanie artykułów w, no, w internecie jest dużo stron katolickich, można też odsłuchiwać konferencje biblijne profesora Chrostowskiego chociażby i wielu, wielu innych, kiedy no, bardzo ciekawe i bardzo takie no, pogłębiające naszą, naszą wiedzę, ale też no, dzięki temu też możemy wzrastać tutaj no, duchowo, konfrontując się z tym słowem, które tam jest mówione. Jak się dzielić? No, z tym miałam największy kłopot i co przyszło mi do głowy, to po pierwsze, że taką formą dzielenia może być też to, że możemy w swoim mieszkaniu, w swoim domu Pismo Święte trzymać w miejscu widocznym, nie schowane między książkami, ale gdzieś tak położone, żeby ono było widoczne, że jeżeli ktoś do nas przychodzi, to to zauważa. To jest też taki znak dla tych przychodzących, że, no, że, tym gdzieś, że to jest coś dla niego ważne, dla nas ważne, bo, bo jest na widoku i też może być takim zaczątkiem do, do rozmowy, prawda? I też, no, też jest taka droga do przekazywania właśnie, czy dzielenia się tym Słowem Bożym. No, być świadectwem dla innych, prawda? Swoją postawą, tym, co robię, mówię, czego słucham. Też w jakiś sposób jest to też powiązane z tym, że żyję Pismem Świętym i tym, co Pismo Święte naucza. No i, i rozmawiać. Myślę, na, na ile mamy jakieś obdarowanie, że potrafimy w naszym, czy, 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 czy z rodziną, czy ze znajomymi, a, a myślę, że zwłaszcza z młodym pokoleniem, które, które może tego nie pokazuje, ale myślę, że jest bardzo ciekawe i chłonne i potrzebuje tego.